Walczący rycerze, strzelanie z łuku, a nawet wybuchy z armat. Tak wyglądał turniej rycerski, który zorganizowało Muzeum Pogranicza Śląsko-Łużyckiego w Żarach. W ostatni majowy weekend teren muzeum był sceną walk rycerskich, zabaw zręcznościowych i tańców, które przybliżyły licznie zgromadzonym odwiedzającym epokę średniowieczną. A wszystko to w ramach Nocy Muzeów.
Dzisiejsza impreza jest przedłużeniem Nocy Muzeum. Wczoraj mieliśmy w ramach wieczornych atrakcji film z akompaniamentem na żywo oraz pokaz laserowy, a dzisiaj właśnie mamy festyn średniowieczny.
Bractwo rycerskie z Będzina rozpoczęło turniej od uroczystej salwy. Każdy mógł spróbować swoich sił w średniowiecznych konkursach, rzucając włócznią i toporem, strzelając z łuku, czy też biorąc udział w prawdziwym turnieju rycerskim. Można było również nauczyć się wyrabiać naczynia z gliny, robić witraże, a także, ku uciesze najmłodszych, zabawki.
Po swoich po wykonanych badaniach tak naprawdę stwierdzili, że możemy dziś stwierdzić, że takich w pełni okrytych, tak naprawdę rzeczywiście nowocześnie jak na owe czasy, już w ogóle tu walka zamienia się powoli w rzeź, zamienia się powoli w egzekucję.
Dla nieco starszych uczestników tajniki swojej pracy zdradzał kowal. Palenisko stale się żarzyło, a spod młota wychodziły metalowe wyroby.
Będzie pani wartościowa kolczuga. Ale rzuciliście ładnie, rzuciliście razem tak skrany. Pobawić idą w takim razie. Idą, chcą poprawić wynik bardzo dobrze. I poszło. No, mamy zawodniczkę, która tak. Ja bym pani... Najważniejsze to jest zgranie. I poszła. A jak widać, to jest dobrze w piachu, widać miejsce, gdzie upadła. Trzy, poszło! Brawo! Bardzo ładny wynik, który tutaj zaznaczamy. To wynik moim zdaniem będzie dobry. Aha! Tutaj ja przesuwam nogę, tu.
Głównym wydarzeniem były walki rycerzy. Do Żar przyjechali wojownicy z Bractwa Rycerskiego z Będzina i Bogatyni. Szranki prowadzono w zgodzie z kodeksem rycerskim, ale nie było taryfy ulgowej. Ciosy były mocne, obrona zaciekła. Nieraz sypały się iskry i wióry.
Przytrzymał przeciwnika tarczą i trafienie. I trafienie. Stara się dobrać do niego Nikolas, czyli Węgorz. No, jest mniej doświadczonym zawodnikiem, musi kombinować. Artur na szeroko rozstawionych nogach, tak nieco właśnie w stylu Piotra Kriegera, mistrza świata naszego. Oj właśnie, jedno, drugie trafienie. Spójrzcie Państwo, gdzie ten miecz trafia, gdzie ten miecz wchodzi, jak słychać te uderzenia. Stop! Zobaczcie Państwo, ta walka wcale nie polega na tym, żeby użyć jak najcięższej broni, żeby jak najmocniej trafić przeciwnika. Te miecze mają wagę około 1300 gram. Jest to w zasadzie waga historyczna takiej broni. Takie miecze ważyły maksymalnie 1,5 kilo. Więc możecie włożyć absolutnie między bajki jakieś opowieści, że miecze waży 10 czy 20 kilo. Nikt przy zdrowych zmysłach nie walczył tak ciężką bronią.
Ach, i znowu trafienie, słychać wyraźnie, jak bije ostrze miecza. Stop! W hełm, stop i wielkie brawa dla obu zawodników. No i walkę zwycięża Artur Sendek. Ramienia teraz trafienie. Stop! Jest rzut, ach, ile to miałem! Zobaczcie, pokazuje, w jaki sposób ta walka wyglądałaby, gdyby to był walka! I ruszyli, oczywiście dwa pojedynki, dwóch tutaj na dwóch, ale już próbują zdobyć przewagę. No i dorwali się, zobaczcie, zwarcie, czyli to jednak gdzieś to sprowadza się do właśnie tych technik zapaśniczych. Próbują się obalić, próbują się przewrócić. Może się tak zdarzyć, że wszyscy znajdą się na ziemi. No. Oni jeszcze zachowali sporo sił, mimo tego, że walczą tutaj już któryś raz dzisiaj. Stop! Stop! Łukasz, odpadasz z walki. Jest przewaga 2 na 1. Łukasz przyklękasz na jedno kolano. No i drużyna naszych szwagrów ma przewagę 2 na 1 na Andrzeja Zielińskiego. I uwaga, zobaczymy, czy wykorzystają tą przewagę. Jak zakończy się ta walka 2 na 1, no to jest spora przewaga. Gdzieś tam okłada już teraz niemiłosiernie Artur swojego przeciwnika, zawodnika drużyny przeciwnej, ale Andrzej broni się, walczy ofiarnie. Stoi, czeka na swoich przeciwników w narożniku. Jak rozstrzygną tą walkę? No i naprzód! I tutaj dwóch rycerzy naraz leży na ziemi i brawa dla drużyny szwagrów. Paweł Gross stoi o własnych siłach, tak więc oni zwyciężają.
Realizmu toczonych walk dodawał wysoki poziom umiejętności posługiwania się mieczem oraz wiernie odtworzone pancerze i stroje codzienne.
Zbroja, którą posiadam, jest rekonstrukcją takiej typowego XIV-wiecznego pancerza z pierwszej połowy raczej, czyli lata tak 1340 w tych okolicach. Wiele elementów robiłem, wzorując się na znalezisku spod Wisby. Była to słynna bitwa z 1361 roku. Podstawa zbroi XIV-wiecznej to kolczuga. Na początku XIV wieku jeszcze była z długim rękawem, później się skracała. Dochodziły pancerze zbrojnikowe, to jest coś w tym stylu. Skóra z blaszkami metalowymi. To, co tutaj sobie dorobiłem, tak zwana ochrona, no nazwijmy to listkowa. Odwzorowałem to z nagrobka Rudolfa IV von Baden. Jest to około 1450 rok. On nie miał nałokietników, ale zrobiłem je dla bezpieczeństwa. Miał to, miseczkę i w ten sposób. Spod Wisp trochę mniej typowym pancerzem są te płaty. Raczej mniej jest tego typu znalezisk. Trochę inny motyw jest bardzo popularny, ale ten układ płytek także tam się znajdował.
Ja mam na sobie strój osoby zamożnej. To jest rekonstrukcja właściwie jopuli, czyli takiego stroju z nagrobka Władysława Jagiełły. Ale jest to strój męski zamożnego mężczyzny z drugiej połowy XIV wieku. Buty dworskie wycinane, no nieco ukurzone, bo jednak jest tu piach, kaletka, puginał, pas zdobiony, czyli taki wyższy stanem strój męski z drugiej połowy, z końca XIV wieku. Ja rozumiem, że w potocznym rozumieniu strój rycerski to zbroja. Zbroja to nie jest strój, zbroja to jest ochronne uzbrojenie, które używane jest tylko i wyłącznie do walki. Rycerze, zakładając czy codzienny strój, czy strój dworski, zakładali normalny strój tekstylny, natomiast te stroje dworskie były przepiękne, bardzo barwne, mające częstokroć na przykład szerokie, piękne, wycinane rękawy w zależności od okresu i od mody. Naprawdę to średniowiecze, ja podkreślam zawsze, było bardzo, bardzo barwne, kolorowe i ciekawe.
Festyn średniowieczny okazał się świetnym połączeniem nauki, zabawy i rekreacji. Trzeci turniej rycerski, który zorganizowało Muzeum Pogranicza Śląsko-Łużyckiego w Żarach, zakończył się pokazem ognia.